Uwaga widzowie, przed startem tego filmu mam dla was mega fajną rzecz. Każdy, kto teraz wejdzie na mojego Instagrama toriiyt i zaobserwuje mnie na nim, no to polajkuje mu jakąś jego jedną foteczkę. Jakieś twoje jedno zdjęcie ci polajkuję, jeśli mnie zaobserwujesz na Instagramie. Więc wpisz sobie w Instagrama torii, ty, ty, ory i ty. No i mnie zaobserwuj i czekaj po prostu, jak ci polajkuję fotkę. Więc możecie to zrobić już teraz i później wrócić na odcinek i dalej go oglądać, bo dzisiejszy odcinek jest naprawdę mocny. No i witam was w nim bardzo serdecznie, mordeczki. Mamy dzisiaj bardzo ważne rzeczy. Po pierwsze, chyba odkryliśmy największą tajemnicę tego sezonu, która pozwala nam wiedzieć, co będzie w kolejnym sezonie, czyli w kolejnym update'cie, który będzie już zaraz.
Scooby-Doo!
Świetna robota, Scooby.
Oprócz tego jest też nowy sposób, przez którego można dostać bana w Brawl Stars i serio, każdy może takiego bana dostać, więc warto, żebyście o tym wiedzieli i ja wam dzisiaj o tym powiem. Jednak zanim do tego wszystkiego przejdę, mam jeszcze trochę miejsc znajomych w Brawl Stars, więc dodam kolejne 5 osób na moje główne konto. Jeśli chcecie mnie dodać, wystarczy, zostawicie łapkę w górę pod tym odcineczkiem. Oprócz tego pamiętajcie, żeby zostawić subika z dzwoneczkiem na moim kanale, bo to jest też bardzo ważne. Kto nie subskrybuje, to nie będzie mógł wygrać. Trzecia rzecz, to trzeba mieć wpisany kod torii w sklepie Brawl Stars. Jeśli macie go już wpisanego, to wtedy bez problemu możecie mordeczki wygrywać. No i napiszcie w komentarzu po prostu wasze ID, czyli wasz kod do dodania do znajomych. Na przykład mój kodzik jest tutaj, widzicie? I wy taki swój kod musicie napisać w komentarzu. No i jak to wszystko już zrobicie, to bierzecie udział. Myślę, że naprawdę warto spróbować, bo nic nie tracicie, a możecie mieć mnie w znajomych na głównym koncie. Ale dobra, ten odcineczek zaczniemy tak nietypowo, mordeczki. Tutaj wyświetlam wam pierwsze 15 postaci, które było w Brawl Stars. Bo na początku, gdy wyszła pierwsza wersja Brawl Stars, to mieliśmy tylko 15 postaci. I to były te postacie. Czy wiedzieliście, że kiedyś było ich tylko tyle? No i zobaczcie, pierwszą legendą, która w ogóle była kiedykolwiek w Brawlu, był Spike.
Widzisz mnie?
Pierwszym epikiem był Mortis, który teraz jest mitykiem. Oczywiście Bo też wtedy był epikiem, więc to były dwa epiki. Mityka nie mieliśmy żadnego. Zobaczcie, była tam oczywiście jeszcze Shelka, była Nita, Jessie, Colt. To są takie postacie kojarzone od początka gry. Tak samo Bull, Dynamike czy Barley. No ale tak to wygląda. A sorry, w ogóle pominąłem Kruka, więc były dwie legendy.
No właśnie.
Spike i Kruk, ale no, to jest 15 pierwszych postaci, które na początku były w Brawlu. Myślę, że o tym nie wiedzieliście, więc możecie mi napisać w komentarzu, która z tych 15 jest waszą ulubioną, to postaram się przypiąć serducho. Ale okej, przechodzimy teraz do bardzo ważnego tematu, który głównie będzie związany ze Spike'iem, ale tak naprawdę jest on związany z tajemnicą naszego 17 sezonu. No bo jak wiecie, 17 sezon, czyli ten, który mamy teraz, nazywa się Mystery at the Hub, czyli jakaś tam tajemnica, wielki sekret Hub. No i generalnie, mordeczki, my chyba ten sekret odkryliśmy. Głównie dzięki pomocy Reya, takiego zagranicznego youtubera Brawl Stars, udało mi się natknąć na taki pewien wątek związany z tym sezonem, z jego największą tajemnicą, która mówi nam od razu o kolejnym sezonie, czyli o kolejnej aktualizacji, która będzie już zaraz. Więc od czego by tu zacząć? No jak wiecie, praktycznie na każdej grafice na Twitterze twórców pojawiał nam się Spike. Był on w bardzo różnych wersjach, raz po prostu był sobą, raz nawet, no nie wiem, był jako taki posąg. Po prostu naprawdę w wielu różnych miejscach mamy Spike'a. Na każdej praktycznie grafice swojej twórcy na Twitterze Brawl Stars oficjalnym dają Spike'a. Nawet jak ta grafika nie dotyczy jego, to oni go gdzieś tam wciskają w jakimś rogu, no i ten Spike się znajduje. Jak wiecie, mamy go nawet na początku karnetu, jeśli chodzi o jego skarpetę. To jest też taki dosyć no, dziwny sneak peek.
No ale tak to generalnie wygląda, widzowie. Wszędzie twórcy dają tego Spike'a, nawet na ekranie ładowania mamy karteczkę Missing Spike, czyli że zgubiony Spike, że gdzieś się zgubił, że to koniec tak jakby Spike'a. I to nie był jedyny taki smutny wniosek związany ze Spike'iem, bo zobaczcie jeszcze na przykład na to. To jest z jednej z animacji Supercella i tam mieliśmy sad news, że smutny news jakiś i to jest związane ze Spike'iem, więc praktycznie wszędzie twórcy dają jakąś informację o Spike'u, a czasem nawet dają smutne informacje, że ten Spike zaginął czy coś w tym stylu. Teraz warto sobie zadać pytanie, dlaczego twórcy wszędzie wciskają tego Spike'a? O co z tym chodzi? Mordeczki, moim zdaniem nie wciskają go tam przypadkiem. Nie jest to przypadkowe. Jak wiecie, mówiłem wam już jakiś czas temu w wcześniejszych odcinkach, że kolejna aktualizacja może być związana właśnie z jakąś na przykład bezludną wyspą, z piratami, jakiś taki właśnie update w tym stylu. No i wszystko się tutaj idealnie składa, bo na jednej z ostatnich ważniejszych grafik, którą twórcy wrzucili na swojego Twittera Brawl Stars, gdzie między innymi właśnie mieliśmy ten hełm najprawdopodobniej nowej postaci, nie zauważyliśmy jeszcze jednej rzeczy. Zwróćcie uwagę, tutaj wyświetla wam się ta mapka, która jest w tle pokazana i tam, mordeczki, mamy zaznaczony taki jakby po prostu pewien kawałek tej mapy. I tam jest głównie ocean i tylko kawałek wyspy. No i o co by z tym chodziło? To może być miejsce kolejnej aktualizacji na oceanie, a na oceanie często mamy jakąś bezludną wyspę. I właśnie wydaje mi się, że to będzie motyw kolejnego update'u, czyli bezludna wyspa, a na niej pewien zadymiarz. I właśnie może to być Spike. Teraz ponoć on zaginął, wszędzie dostajemy informację, że Spike gdzieś zaginął i nie wiemy gdzie. Więc bardzo możliwe, że on już znajduje się na tej bezludnej wyspie, która będzie w kolejnym sezonie i będzie główną postacią z kolejnego sezonu. Dostanie jakiegoś na przykład skina, czy coś w tym stylu. Wydaje mi się, że to jest bardzo możliwa teoria, mordeczki, i może się to sprawdzić. Tym bardziej, że na tej grafice mieliśmy też na karteczce napisane A cactus attacked me, czyli związane coś, że jakiś kaktus kogoś zaatakował. No więc, mordeczki, to wszystko tutaj nam na to wskazuje, że rzeczywiście to się może sprawdzić. Oczywiście to jest tylko teoria, ale wydaje mi się, że to może być ta tajemnica, no bo sama nazwa tego sezonu, tajemnica w Cubie, mieliśmy jakąś jedną wielką tajemnicę i może właśnie teraz ją rozwiązaliśmy, może właśnie dotyczyła ona tego Spike'a, gdzie on zaginął. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, moim zdaniem to jest naprawdę mocna rzecz. No i kurczę, nie mogę się doczekać już kolejnej aktualizacji, która będzie najprawdopodobniej w tą sobotę, czyli już zaraz. Dlatego, mordeczki, wyczekujcie, w sensie to będzie Brawl Talk, ale ja wam zrobię live'ika z tego Brawl Talka, oglądajcie mój kanał, żeby być wszystkim na bieżąco. No ale teraz przejdźmy może do drugiego bardzo ważnego tematu, który dzisiaj chcę wam powiedzieć, mordeczki. Mianowicie jest to temat związany z banem w Brawl Stars. Jest taki sposób, który w sumie już był od dawna, ale zwłaszcza teraz stał on się bardzo popularny i dużo osób dostaje przez niego bana w Brawl Stars. Już wam tłumaczę dlaczego i żeby na to uważać. Generalnie na przykład nawet taki pro player, którym jest CZK, czyli zawodnik Rising Sun Esports, no po prostu profesjonalny gracz, on tam ma około 60 tysięcy pucharków, no i naprawdę dobrze gra w Brawla. Napisał ostatnio na Twitterze, że dostał bana i dokładnie opisał problem, przez który dostał tego bana i tam w komentarzach dużo osób pisało, że też dostawało bana przez coś podobnego. Chodzi o to, że ten ziomeczek ma tak jakby Brawla na swoim jednym koncie na dwóch urządzeniach, czyli na przykład gra sobie na telefonie w tego Brawla i gra też na tablecie.
I po prostu Brawl Stars pomyślało, że on komuś sprzedał to konto i dwie osoby różne grają na tym koncie, bo myślę, że wiecie, że nie możecie sprzedawać swoich kont w Brawl Stars i nie może być tak, że na przykład ktoś gra na waszym koncie inny, a później wy na nim gracie, albo w tym samym momencie wchodzicie. No i tak się właśnie złożyło, że po prostu bot pewnie pomyślał, że ten pro player no sprzedał komuś to konto i ma je u siebie i ktoś inny na nim gra, no i dlatego dostał bana w Brawl Stars. Więc jaka jest z tego nauczka, mordeczki? Generalnie nie dawajcie na pewno nikomu swojego konta, to jest podstawa. Jak gracie na przykład na dwóch różnych urządzeniach, ja tak gram, to nie przejmujcie się, bo to nie jest powiedziane, że od razu dostaniecie bana, a nawet jakbyście dostali, to po prostu zgłoście to do Supercella i tak dalej i oni wam najprawdopodobniej to konto odbanują, tak jak temu proplayerowi, bo wy możecie grać na dwóch urządzeniach, na przykład jak macie dwa telefony, na swoich dwóch telefonach możecie grać, to nie ma problemu, tylko chodzi o to, żebyście tylko wygrali, a nie, że ktoś inny gra na waszym koncie i ma do niego dostęp. Więc mam nadzieję, że w miarę dobrze to wytłumaczyłem, bo to jest dosyć bardzo ważna rzecz, przez którą ostatnio sporo osób dostawało bana, a nie chciałbym, żebyście wy, moi widzowie, też dostawali takiego bana. Generalnie chciałem wam tutaj na koniec jeszcze pokazać taką jedną mega mocną i ciekawą rzecz. Mordeczki, czy mieliście kiedyś taką sytuację w Brawl Stars, że byliście największymi szczęściarzami i ktoś was trafił podczas grania, a zostało wam jedno HP, tylko jeden punkt życia? Na przykład tutaj taki ziomeczek miał coś takiego na Bounty, tylko ten strzał Piperki już w niego leciał, więc podejrzewam, że zaraz by tutaj dednął. <laughs> Aczkolwiek no 1 HP przez chwilę mu chociaż zostało. To był taki fart, ja nie wiem, jak można mieć takiego farta, żeby 1 HP zostało. Równo 1 HP mu wyliczone zostało. Mega mocna rzecz. Dajcie mi znać w komentarzu, czy też tak kiedyś mieliście. A pod koniec tego filmiku jeszcze szybciutko chciałem was zaprosić na mój sklep dla widzów. Macie tutaj kozackie koszulki i bluzy, już bardzo dużo osób kupiło. No i serdecznie was zapraszam na ten sklep, mordeczki. Każdy znajdzie rozmiar dla siebie, a do każdego zamówienia dorzucam zdjęcie z autografem, więc myślę, że naprawdę spoko opcja. No ale dobra, ja się już będę z wami żegnał, widzimy się w kolejnych odcineczkach. Do zobaczonka wszystkim, trzymajcie się. A i dzisiaj będzie live, ale na kanale Torii 3 ze Stumble Guysa, więc polecam obejrzeć. Do zobaczonka, hejo!